Cześć, nazywam się Magdalena Komsta i jestem psycholożką oraz promotorką karmienia piersią. Możesz mnie kojarzyć z bloga wymagający kropka p l oraz Instagrama czy fanpage'a o tej samej nazwie. W tym podcaście opowiadam, dzielę się moimi dziesięcioma błędami, które popełniłam podczas rozszerzania diety. Mówię o nich, żebyś to Ty nie musiała ich popełniać. Dziś o błędzie numer cztery. Zadamy sobie bardzo ważne pytanie. Dla kogo gotujesz? Cytując klasyka, kiedy pytają mnie, gdzie znajdę listę, w jakiej kolejności należy proponować dziecku warzywa i owoce, odpowiadam nigdzie. I to nie dlatego, że jestem złośliwa, tylko dlatego, że takiej listy po prostu nie ma i nie będzie. Możesz znaleźć jakieś listy z produktami. Sama nawet umieściłam z moimi współautorkami taką listę w swojej książce i te listy z produktami mogą być przydatne, ale ta lista w naszej książce jest alfabetyczna. Nie ma na tej liście żadnej kolejności. Zachęcam więc, żeby zapomnieć o jakiejś specjalnej kolejności i wrócić znów do pytania, dla kogo gotujesz? Jednym z błędów, które popełniłam na samym początku rozszerzania diety, było, odpowiadając na to pytanie, gotowanie dla dziecka, a nie dla rodziny. I na szczęście dosyć szybko się ogarnęłam, dosyć szybko z tego pomysłu się wymiksowałam, ale ty w ogóle nie musisz wchodzić w tę ślepą uliczkę. I zachęcam, żebyś w ogóle tego błędu nie popełniała. Już mówię dlaczego. Dietę rozszerzamy niemowlakom z co najmniej kilku powodów. Po pierwsze, chcemy uzupełnić właśnie mleko, którym dziecko się do tej pory żywiło, o inne produkty zapewniające dziecku energię, składniki mineralne czy witaminy. Dlatego, nie dlatego, że z mlekiem coś złego się dzieje, tylko dlatego, że potrzeby żywieniowe dziecka rosną i samo mleko już tych potrzeb nie jest w stanie zaspokoić. Po drugie, dziecko ma się nauczyć ży- żuć, gryźć. Żuć i gryźć. Odgryzać, przeżuwać. No to trudno jest to zrobić, kiedy się tylko pije mleko. Po trzecie, dziecko ma poznać nowe smaki. A po czwarte, i tu tak naprawdę przechodzimy do tego mojego błędu, niemowlę w trakcie rozszerzania diety ma rozpocząć włączanie się w rodzinną kuchnię. Czyli dziecko ma poznawać smaki, ale nie jakiekolwiek smaki, albo smaki w kolejności ustalonej przez dietetyka, tylko ma poznawać smaki swojego domu i uczestniczyć w posiłkach z rodziną. Co to oznacza w praktyce?
To znaczy, że od samego początku rozszerzania diety możesz podawać maluchowi posiłki, które ty jesz, albo fragmenty tych posiłków. Oczywiście te rzeczy dla dziecka powinny być dostosowane po pierwsze do umiejętności malucha, i tu na przykład kwestia konsystencji, ale też no, po drugie nie powinny zawierać takich produktów, które są zakazane w diecie małych dzieci. I teraz dla przykładu konkrety. Odkładasz porcję zupy przed dodaniem do niej soli. To jest jedna zupa, ale ty masz posoloną, a przed tym posoleniem odkładasz tę zupę dla dziecka. Albo odkładasz porcję farszu do pierogów, zanim do tego farszu dodasz leśnych grzybów. Ty masz z grzybami, dziecko ma bez leśnych grzybów. Gotując jajka, wyjmujesz swoje jajko chwilę wcześniej, bo na przykład lubisz jajko na miękko, ale dzieciom jajek na miękko nie podajemy, dlatego to jajko dla dziecka gotujesz chwilę dłużej, żeby żółtko było ścięte. Nie dajesz dziecku całej surowej marchewki, ale ścierasz ją na tarce. Chodzi mi właśnie o, o tego typu drobne zmiany. Czyli gotujesz dla Was, dostosowując posiłki, dokonując niewielkich zmian. Ale nie chodzi o to, by przy rozszerzaniu diety gotować osobno dla dziecka, a osobno dla siebie. Teraz dlaczego to jest takie ważne? Ano dlatego, że nawet będąc człowiekiem, który ogarnia kuchnię, jest zaawansowany kulinarnie, to codzienne przyrządzanie dwóch śniadań, dwóch drugich śniadań, dwóch obiadów, dwóch podwieczorków i dwóch kolacji jest wykańczające. A jeśli jeszcze nie jest, to niedługo się stanie, bo to trwa długo, to jest męczące na dłuższą metę. Często też marnujemy w ten sposób więcej żywności. Co więcej, jeśli dziecko tego specjalnie ugotowanego dla niego obiadku nie zje, to całkiem możliwe, że odczujesz dosyć dużą frustrację, bo wtedy jak nic włącza nam się w głowie coś takiego, jak to ja się tyle nastałam przy tych garach, w upale, albo kiedy miałam mało czasu, a on nic z tego nie zjadł. No i pojawia się presja, pojawia się stres, albo właśnie frustracja. Kiedy je ten sam obiad co ty, to myślisz sobie trudno, więcej zostanie dla mnie, dosolę sobie na talerzu, jeśli lubisz solić. Po trzecie, dziecko, któremu się specjalnie gotuje, nie uczy się tych smaków rodzinnych. A przecież kiedyś i tak, mam nadzieję, planujesz przestać gotować dwa rodzaje obiadów. Dlaczego miałabyś nie zrobić tego wcześniej niż później? Dlaczego nie miałabyś tych smaków wprowadzać wtedy, kiedy dziecko jeszcze nie ma żadnych preferencji żywieniowych, poza uwielbieniem dla mleka?
Po czwarte, niemowlęta mają wbudowany przez ewolucję taki program w swoim umyśle pod tytułem Z talerza rodzica smakuje mi bardziej. Można to czasem zaobserwować wśród znajomych, może twoje dziecko też tak ma, albo będzie tak miało. Matka natura urządziła to w ten sposób, żeby małe dzieci były dość ostrożne w jedzeniu rzeczy, których nie znają, zwłaszcza jeśli te rzeczy wydają się być gorzkie albo kwaśne. Dlatego, że takimi rzeczami można by się otruć. W związku z tym nierzadko ta sytuacja wygląda tak, że dziecko ma na talerzu coś fajnego, ale i tak sięga do jedzenia z talerza mamy albo z talerza taty, bo skoro rodzic je, no to prawdopodobnie jest to bezpieczne i się tym nie zatruje. Więc lepiej jeść z rodzica, z talerza rodzica. Fajnie, jeśli takie dziecko ci się trafi, fajnie byłoby mieć więc na talerzu coś, co dziecko faktycznie może zjeść. I ja pamiętam, jak jeszcze kilka lat temu nawet te oficjalne zalecenia, które dotyczyły rozszerzania diety, opisywały to w taki sposób, że to rozszerzanie diety wydawało się być mega skomplikowane i naprawdę wydawało się być pracą na pełen etat. Z jakimś odważaniem, odmierzaniem, rozpuszczaniem, osobnymi posiłkami, no generalnie cuda na kiju. Natomiast teraz i w tych najnowszych standardach żywienia niemowląt z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, które obecnie obowiązują, wiemy i jest to podkreślane, że chodzi bardziej o podawanie produktów lokalnych, sezonowo dostępnych i wprowadzanie dziecka w nasze smaki i w nasze zwyczaje, niż o to, żeby codziennie gotować zupę, którą wylewasz, bo ty nie lubisz zup. Są ludzie, którzy nie lubią zup, no ale słyszałaś, że dzieci muszą jeść zupy, więc gotujesz specjalnie dla dziecka. Nie, dzieci nie muszą jeść zupy. Serio? Możesz dziecku podać warzywa w inny sposób niż w zupie. I jeszcze jedna uwaga. Rozszerzanie diety bywa bardzo, bardzo dobrą okazją, żeby przyjrzeć się temu, jak ty jesz i co ty jesz. Bo generalnie jak mamy przekonać dziecko, że warto jeść warzywa, jeśli prawie ich nie mamy w domu? I niestety frytki się tutaj nie liczą. Więc jeśli mnie słuchasz i myślisz sobie, ej, ale jak to mam gotować dla nas? Jak to dziecko ma się dopasowywać do moich smaków? Moje smaki to jest kebab i zamawiany Chińczyk, a z warzyw to frytki i ketchup, no przecież to też pomidory. No to tak naprawdę przy okazji rozszerzenia diety możesz małymi krokami te swoje smaki też poszerzyć. Dlatego te listy mogą się przydać, bo może zapomniałeś, że istnieje coś takiego jak brukselka. I może teraz by ci już smakowała. Kto wie. Twoje zdrowie na pewno ci za to podziękuje, jeśli spróbujesz. Wszystkie potrzebne informacje o rozszerzaniu diety, w tym o tym, czego nie wolno podawać dziecku i jak modyfikować posiłki, żeby te produkty, które tam są, były dla dziecka bezpieczne, znajdziesz w mojej książce Rozszerzanie diety niemowląt, którą napisałam wraz z trzema dyplomowanymi dietetyczkami.
Przedsprzedaż tego poradnika już ruszyła, więc jeśli jesteś przed rozpoczęciem przygody z rozszerzaniem diety, chcesz uniknąć moich błędów, chcesz mieć jedno miejsce, jedną książkę, w której znajdujesz odpowiedzi na wszystkie pytania, to serdecznie Cię zapraszam do sięgnięcia po tę książkę. Znajdziesz ją na stronie rozszerzamy kropka p l. A ja za tydzień wracam z kolejnym błędem. Porozmawiamy tym razem o krzesełkach do karmienia. Do usłyszenia.